Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: Pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich i dał im 10 min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: Dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: I ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czego nie położyłeś, i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: Według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, biorę, gdzie nie położyłem i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: Zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie. Najmilsi, Karol Wojtyła, przyszły święty Jan Paweł II, wspominał, że kiedy jeszcze w czasie swego dzieciństwa i młodości mieszkał w Wadowicach, to z jego rodzinnego domu, z okna widać było zegar. I na tym zegarze widniał napis: czas ucieka, wieczność czeka. I ta sentencja, która była wypisana na tym wadowickim zegarze, zawiera bardzo, bardzo ważną dla nas prawdę, że my tutaj na ziemi jesteśmy ograniczeni czasowo, że Bóg wyznaczył nam konkretny czas, moment naszych narodzin i moment naszej śmierci. I ten czas, który jest nam dany, jest darem bezcennym. Dlaczego? Ponieważ utraconego czasu nikt i nic nie jest w stanie nam przywrócić.
Mamy tę świadomość, że w miarę jak mijają kolejne dni, tygodnie, miesiące i lata naszego życia, my przybliżamy się do wieczności. Chcemy więc ten dany nam czas, to nasze życie tutaj na ziemi wykorzystać jak najlepiej. Od momentu chrztu wszyscy jesteśmy wezwani i powołani do świętości. Mamy stawać się ludźmi świętymi. I dzisiejsza Ewangelia właśnie wskazuje nam pewną drogę do tej świętości. Bo świętości nie zyskuje się jakimiś spektakularnymi, nadzwyczajnymi czynami. Ale do świętości dorasta się każdego dnia przez taką, byśmy powiedzieli, codzienną prozę życia. Że my świętości tak naprawdę uczymy się nieustannie. I dziś Jezus w Ewangelii zwraca naszą uwagę na taką wierność drobnym, codziennym rzeczom. Że od tego trzeba zacząć. Bardzo łatwo byłoby dokonać raz jeden, może w swoim życiu jakiegoś naprawdę wielkiego, bardzo spektakularnego czynu, by nim zasłużyć na świętość. Ale większość z nas do tej świętości będzie dorastała przez tą prozę życia, przez tą codzienną wierność Bogu i Ewangelii. I ta codzienna wierność jest o wiele trudniejsza niż te spektakularne czyny, bo wymaga od nas pewnego wysiłku. Niektórzy teologowie mówią, że ta codzienna wierność Bogu i Ewangelii to tak zwane białe męczeństwo, bo my w naszej codzienności nie musimy przelewać krwi, nie musimy oddawać życia w takim sensie dosłownym, ale ta codzienna wierność nieraz kosztuje bardzo wiele. Widzimy, że dzisiejszy świat nie jest przyjazny Bogu, nie jest przyjazny Ewangelii ani Kościołowi. I stąd potrzeba też z naszej strony takiego świadectwa Panu Bogu. A to świadectwo niestety kosztuje. Czasem wymaga od nas pewnego samozaparcia, odwagi, by w towarzystwie, w środowisku, gdzie żyjemy, pracujemy, jasno się sprzeciwić, kiedy słyszymy, jak ktoś szydzi ze świętości, szydzi z Boga, depcze wartości, które dla nas, chrześcijan, są ważne. Dziś potrzeba szczególnie naszego świadectwa, kiedy w dzisiejszym świecie promuje się te różne ideologie, dewiacje, kiedy mówi się, że aborcja i eutanazja to prawo człowieka. We wszystkich tych momentach my jako chrześcijanie mamy prawo, a nawet obowiązek jasno opowiedzieć się po stronie Boga. Powiedzieć, że my się z tym nie zgadzamy, że Bóg i Ewangelia nauczają nas czegoś innego. I kiedy wsłuchujemy się w dzisiejsze to słowo, w tą przypowieść Chrystusa o tych minach, o tej wierności też tym codziennym obowiązkom, codziennym zadaniom, to w naszym sercu rodzi się pytanie, jak uczyć się tej wierności? Skąd czerpać siły, by każdego dnia być wiernym Panu Bogu? Otóż ta siła, ta wierność rodzi się z naszego uczestnictwa w Eucharystii.
Święty Jan Paweł II w swojej ostatniej encyklice zatytułowanej Ecclesia de Eucharistia na wstępie napisał, że Kościół żyje dzięki Eucharystii, że Eucharystia jest wielkim skarbem Kościoła, że kiedy sprawuje się mszę świętą, wtedy zgromadzona wokół ołtarza społeczność wierzących staje się naprawdę Kościołem, tym mistycznym ciałem Chrystusa, w którym mieszka Duch Święty. I zobaczmy, że gdy uczestniczymy w Eucharystii, to najpierw karmimy się Słowem Bożym. Wsłuchujemy się w to, co Bóg chce nam powiedzieć, by to Słowo stawało się dla nas światłem, byśmy w świetle tego Słowa też potrafili ocenić, na ile jesteśmy wierni Bogu. To Słowo Boże, które słyszymy, niekiedy nas oskarża. Nieraz bywa trudne, wymagające, bo uświadamia nam, że nie żyjemy tak, jak chce tego Bóg. Nieraz to Słowo wzywa nas do nawrócenia, jest ościeniem dla naszej duszy, wywołuje w nas ból, bo konfrontuje nas, że do czego innego wzywa nas Bóg, a my żyjemy zupełnie inaczej. I to słowo, chociaż bywa trudne, mamy je jednak przyjąć i według tego słowa żyć. Ale w Eucharystii też przyjmujemy chleb aniołów, chleb eucharystyczny, ciało Pana Jezusa, by ono stawało się dla nas pokarmem, by było dla nas umocnieniem na ścieżkach naszego życia. Właśnie Eucharystia umacniała te nasze wątłe siły, dodawała nam też tej wewnętrznej mocy, byśmy byli wierni Bogu i Ewangelii. I piękne świadectwo w tym zakresie pozostawił nam patron dnia dzisiejszego, święty Rafał Kalinowski, odnowiciel zakonu karmelitańskiego w Polsce, który żył na przełomie XIX i XX wieku. Otóż święty Rafał to bardzo piękna postać, zachęcam, by poczytać jego biografię, by zobaczyć, jak w jego życiu dokonywało się to stopniowe dojrzewanie do świętości. Otóż święty Rafał Kalinowski po ukończeniu Mikołajewskiej Akademii Inżynierskiej w Petersburgu został oficerem w wojsku carskim. Krótko nawet był nauczycielem w swojej macierzystej szkole. Potem los tak chciał, że kierował budową linii kolejowej na trasie Odessa-Kijów-Kursk, a następnie w roku 1861 podjął służbę wojskową w twierdzy w Brześciu nad Bugiem. Ale gdy wybuchło powstanie styczniowe w roku 1863, kiedy Polacy poderwali ten zryw, by wyzwolić się spod tej niewoli rosyjskiej, no Kalinowski niemal cudem zdołał zwolnić się ze służby wojskowej i powrócił do rodzinnego Wilna, gdzie właśnie zaangażował się w działalność powstańczą.
Niestety za to został aresztowany i skazany na karę śmierci, którą dzięki usilnym staraniom rodziny zamieniono na 10 lat katorgi w twierdzach na Syberii. I tylko dzięki temu, że Eucharystię postawił w centrum swojego życia i pracy, mógł szczęśliwie przetrwać ten trudny czas aresztu i wygnania, będąc daleko od rodziny, od ojczyzny. Święty Rafał nie tylko się nie załamał i nie utracił wiary, ale jeszcze bardziej ją umocnił. Do tego stopnia, że powróciwszy właśnie z wygnania, postanowił wstąpić do zakonu karmelitów i zostać kapłanem. I trzeba tutaj zaznaczyć, że tam na syberyjskim wygnaniu rzadko kiedy mógł uczestniczyć we mszy świętej, bo nie było odpowiedniego miejsca, bo nie było kapłanów, którzy by sprawowali tą najświętszą ofiarę. Ale jak sam święty Rafał zaznacza w swoich listach do rodziny i przyjaciół, zawsze starał się pobożnie odczytywać teksty mszy świętej i jednoczył się z Chrystusem w tak zwanej Komunii Świętej Duchowej. Jak sam pisał z Usola we wrześniu 1865 roku. Staram się co ranek duchowo łączyć z Chrystusem Panem i nieraz miewam chwile tak błogie, jak wtedy, kiedym w Wilnie z kościoła świętej Katarzyny coraz czystszym odchodził do stołu pańskiego. Właśnie, kochani, Eucharystia ma być dla nas skarbem, ona jest umocnieniem. Dlatego, kiedy tylko pozwala nam na to czas, kiedy tylko pozwalają nam na to nasze obowiązki, starajmy się jak najczęściej uczestniczyć we mszy świętej i przystępować do stołu pańskiego. A kiedy zdarzy się tak, że z różnych powodów nie będziemy mogli w tej mszy świętej uczestniczyć w taki zwykły, powszedni dzień, to starajmy się łączyć właśnie z Chrystusem poprzez Komunię Świętą Duchową. Wzbudźmy w sobie wtedy, w naszym sercu intencję zjednoczenia z naszym Panem i Nauczycielem. Pan Jezus zostawił nam Eucharystię jako pokarm na drogę do wieczności. I Pan Jezus mówi w Ewangelii: kto spożywa moje ciało, ten ma życie wieczne. Mamy więc spożywać, karmić się tym chlebem aniołów. To ma być nasz chleb powszedni. Tak jak nasze ciało potrzebuje pokarmu, by mogło funkcjonować, być zdrowe, pełne sił, podobnie i nasza dusza potrzebuje tego niebiańskiego chleba, tej manny danej nam z nieba, abyśmy w tej drodze do nieba nie ustali.
Dlatego odwagi, bądźmy wierni w rzeczach małych i w ten sposób dorastajmy do świętości. Przystępujmy jak najczęściej do stołu Pańskiego, by Eucharystia była dla nas prawdziwym skarbem i pokarmem. Niech na tej drodze wiary i dorastania do świętości umacnia nas patron dnia dzisiejszego, święty Rafał Kalinowski. I prośmy za jego wstawiennictwem, aby Bóg udzielił nam wszelkich łask, które są nam potrzebne. A może szczególnie niech nam udzieli takiego szczerego umiłowania Eucharystii. Amen.